Cześć, ze strony FIFXszum. Były przygotowania do Q and A, ale niestety mało osób dopi- no, napisało, ile tego, co mamy, ale, a ile tego, a ile tego. Więc dodam sobie, nie wiem, z dwa, jeden od siebie, żeby było. Pierwszy to zadał Dawidek, ty Brawl Stars. Ile masz lat? Mam dwanaście i pół lat, dokładnie tak rocznie to mam trzynaście. Jak masz na imię? Mam na imię Filip. Czy gram w C S G O? Oczywiście, że gram. Jaka ranga w C S G O? Na e, turniejowym mam kałacha, a na skrzydłowym mam szeryfa. Ile masz wzrostu? Mam około sto czterdzieści siedem, osiem wzrostu, więc no jestem niski niestety po mamie. No, no to i tutaj tylko ten, no jeszcze tutaj ten tutaj oto pan napisał po rosyjsku. I wiecie, co to znaczy? My nie znamy rosyjskiego. Dobra. Możecie, nie wiem, czy słychać to, ale mój chomik właśnie biega w kółko i to jest właśnie kolejne pytanie ode mnie w sumie, dodałem. Czy mam zwierzę? Tak, mam zwierzę, mam tutaj chomika syryjskiego w kolorze białym, chłopaka i ma na imię Puchol. E, jeszcze co tam było? Gdzie mieszkam? Mieszkam w Opalenicy, wygooglujcie sobie, no niestety, no, no musicie, no nie chcę się po prostu tego wszystkiego tam znaleźć i no minął, minęło dziewięć dni? No dziewięć dni od tego, więc trochę z wyprzedzeniem, z wyprzedzeniem chciałem to zrobić, bo miałem jutro to nagrać dziesięć dni, więc no. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się <laughs> o mnie czegoś dowiedzieliście. A, i jeszcze jakbyście się mnie pytali w komentarzach, czy mam nowy mikrofon? Tak, mam nowy mikrofon. Nie wiem, czy mnie lepiej słychać, ale powinno mnie lepiej słychać, bo mam naprawdę dobry mikrofon, więc git jest. Dobra, się z wami żegnam, cześć, bye. <laughs>